Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować głośnik Urbanears Ralis. Mm, tylko tyle, bo żadnego więcej nazwy nie ma. To jest zwykły głośnik Urbanearsa. Podobno jest to odłam Marshalla, ale tak, tak w internecie przynajmniej w niektórych tych wyczytałem. Miała być to jakaś nowa firma, ale niestety producent chyba miał jakieś problemy finansowe i postanowił się zawinąć z tymi głośnikami. A szkoda, bo to bardzo dobre głośniki. Jeżeli chodzi o brzmienie, to bezkonkurencyjne w tej cenie. Początkowo producent startował z ceną siedemset złotych, ale coś tam mówię, tak coś nie pykło. Jeżeli ktoś zna bardziej historię tych głośników, to możecie w komentarzach poniżej się wypowiedzieć. Za dwa takie głośniki zapłaciłem trzysta siedemdziesiąt trzy złote bez podatku V A T. Z podatkiem V A T i wysyłką zapłaciłem czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i osiemdziesiąt pięć groszy. No i co tu dużo mówić. Yy, tak jak mówię, no za dwieście trzydzieści złotych głośnik o mocy dwudziestu watów z przetwornikiem czterocalowym, przetwornikiem niskotonowym, z dwoma przetwornikami wysokoton-, wysokośredniotonowymi. Yy, bardzo skubany, ciężki, waga jego to jest dwa przecinek osiem kilograma, ale za chwileczkę się okaże, dlaczego jest taki ciężki, bo zrobimy oczywiście teardown tego sprzętu, bo u mnie nie może być tak, żeby pokazać tylko z zewnątrz sprzęt, ale cokolwiek mam, to muszę to rozebrać i Wam pokazać. Ładujemy ten głośnik dosyć ciekawie. Tutaj mamy ósemkę radiową. Z głośnikiem był dostarczony przewód taki dość długi. Tak jak mówię, ósemeczka radiowa. W środku jest zasilacz o mocy czterdziestu pięciu watów. Bardzo szybko ładuje akumulator w niespełna dwie godziny. A, jeszcze zasłoniłem, bo co ja w ogóle robię. Mamy przewód U S, mamy złącze U S B typu A i wejście A U X mini jack trzy i pół milimetra. Od góry mamy takie przyciski jak play, przewijanie przód, tył, przyciszanie, podgłaśnianie. I to wszystko. Z boku mamy przycisk włączania. Możemy sprawdzić, szybko naciskamy, możemy sprawdzić stan naładowania. Teraz mamy żółtą diodę, czyli jest naładowany w mniej więcej siedemdziesięciu pięciu procentach. Są cztery wskaźniki koloru, czyli jeden wskaźnik jest taki, że zielona dioda to jest sto procent naładowania, żółta dioda to jest siedemdziesiąt pięć procent naładowania, pomarańczowa dioda pięćdziesiąt procent, czerwona poniżej dwudziestu pięciu chyba coś takiego. Znaczy trzeba głośnik podnosić do ładowania. Producent się chwali, że czas pracy to jest dwadzieścia godzin, oczywiście na średniej głośności. No, powiem szczerze, bardzo długo gra. Nie udało mi się go do końca jeszcze rozładować. Nie wiem, czy wspominałem o mocy. Głośnik niskotonowy, czterocalowy ma moc dziesięć watów w R M S-ie. Dwa głośniki wysoko-średniotonowe. Jeden jest tutaj, w tym miejscu. Drugi jest tutaj z tyłu. Mają moc pięć watów.
I są to przetworniki trzycalowe. Dobra, słuchajcie, odpalmy sobie jakąś muzyczkę. Yy, także play. Bardzo dziwnie zachowuje się pod Windowsem jedenaście, powiem wam szczerze. Najlepiej cofnąć przy muzykę i... No nie dogaduję się z tym systemem, no niestety, nie wiadomo dlaczego. Jak zminimalizujemy okno z piosenką na YouTubie i jak zastopujemy i wznowimy, to po chwili jest ok, ale jak zostawimy go trochę dłużej, to on głupieje. Na żadnym smartfonie tego nie mam, ale na komputerze tak mam. No Windows jedenaście ma parę błędów. Szafki drżą. Super głośnik, naprawdę. Jeszcze nie słyszałem głośnika z tak wielkim basem. No co tu dużo gadać. Yy, no nic. Yy, z racji tego, że ten głośnik bardzo mi się podobał, także postanowiłem mieć dwa. A teraz w tym momencie zapraszam Was do teardownu i zdjęć ze środka tego głośniczka. Zdjąłem właśnie tą maskownicę. Tak ona wygląda.
I postanowiłem zajrzeć do środka. Zobaczyć, jak to się prezentuje. W porządku. Naprawdę w porządku. Głośnik jest naprawdę potężny. Patrzcie. Ale magnes. Dobra. Dobra, patrz, pora to złożyć.